Ale Bartek, akurat do tego się zdecydowałeś wrócić?
<laughs> Wydaje mi się, że niepotrzebnie zacząłem ten temat. Jakaś kobieta tu podeszła i się zainteresowała i ona się tam mnie pytała, że co się dzieje, nie?
No.
Ja mówię, że jest stand-up, a ona się mnie pyta, czy można kupić bilet.
No.
A ja mówię, że można. I ty zacząłeś coś tam gadać, czym was rodzice straszyli?
No.
I ona powiedziała, ona to usłyszała i mówi, a ja chyba jednak nie chcę. <laughs> A to ktoś, bo mnie to też zniszczyło, że ktoś kogoś ojcem straszyli. <laughs> To pana, tak?
Tak.
I...
Ale Bartek, akurat do tego się zdecydowałeś wrócić?
<laughs>
Ja szczerze, jak to się wydarzyło i później minęło ze 2 minuty, to tak miałem dobrze, że to już za mną. Słuchajcie, segment interaktywny, numer 1. Czy będzie więcej? <laughs> Nie wiadomo. Czy kogoś z państwa rodzice czymś straszyli w dzieciństwie? Proszę o hałas. Dobra, a czym pana straszyli na przykład tutaj?
Ojcem.
O kurwa. <laughs> Naprawdę to jest... Ja zadaję to pytanie już od ponad pół roku i ta odpowiedź się <laughs> pojawiła pierwszy raz. Wow. Prawdziwym ojcem czy ojcem świętym?
Prawdziwym.
Aha. No słuchajcie, trudno będzie z tego wyjść, ale spróbujemy. A co, ojciec był taki straszny, tak? Czy...
Swego czasu tak.
A później co? Ty...
Zestarzał się.
Aha. Szczerze liczyłem, że to powiesz, bo jakbyś powiedział, że umarł, to by był też koniec szans na uratowanie tego, co ja tu zamierzam zrobić. Ale mam nadzieję, że jest stary, ale ma się bardzo dobrze i że jest super. A dlaczego był taki straszny, że co, tam krzyczał, czy...
Nawet więcej czasami.
No dobrze, czyli jeszcze przemoc nam się pojawia. Myślę, że idziemy w dobrym <laughs> kierunku. A zwykle się pojawia jakiś diabeł albo baba Jaga i powiem szczerze, to jest łatwiejsze do wyciągnięcia. <laughs> Dobrze, że nigdy nie musimy do tego wracać. A ty wszedłeś na scenę i masz takie hej! Kogo tu straszyli ojcem? Gdzie była jakaś przemoc domowa?
Wydaje mi się, że niepotrzebnie zacząłem ten temat.
Wydaje ci się, Bartek, super, drąż dalej. A jak masz na imię?
Sławek.
Sławek. Dobra, Sławek, a ty na przykład czym się zajmujesz na co dzień?
Od 3 tygodni jestem bezrobotny.
Ja... Sławek od 3 tygodni jest bezrobotny. Sławek, nie chcę cię pytać, jak twoje zdrowie, bo kurwa...
Możesz akurat.
Aha, czyli zdrowie dobrze.
Tak, bardzo dobrze.
A, uff. Bardzo dobrze, akurat ostatnia chemia weszła świetnie, także... A bezrobotny jesteś, Sławek, a czym się zajmowałeś wcześniej?
Pracowałem w Holandii.
W Holandii. Mhm.
Ja też tak mamie kiedyś mówiłem, po prostu pojechałem do Holandii najarać się zioła i... <laughs>
Nie, serio tam pracowałem.
Serio tam pracowałeś?
A co robiłeś, Sławek, w Holandii ciekawego?
Bardzo, bardzo podobna była rozmowa właśnie z moją mamą. Ja też jej tak mówiłem, serio tam pracowałem. <laughs>
A co robiłeś w Holandii, Sławek?
Przetwórstwo łososi.
Przetwórstwo łososi.
Tak.
I jakbyś tak miał powiedzieć, co jest najfajniejszego w przetwarzaniu łososi? Za czym tęsknisz najbardziej?
Fajrant.
Fajrant. No to teraz masz fajrant cały czas. <laughs>
Zasadne jest teraz pytanie, czy jest jakiś milioner, który jebie rybą, nie? <laughs>
No stary. Raczej nie Sławek. No chyba, że tak się dorobił, że...
Aż tyle to nie.
No.
No ale to tam w Holandii to się pewnie dorobiłeś i teraz nie bezrobotny, tylko teraz masz urlop w Polsce, nie? High life.
No tak.
No.
Mhm. Czyli możesz powiedzieć, że żyjesz w Polsce jak król?
Bardziej książę.
A skąd jesteś? Jezu, jakby powiedział, że z Gnojnika. <laughs> Książę Gnojnika. <laughs> Nie, a tak serio to skąd jesteś, Sławek?
Dolnośląskie.
Dolnośląskie?
No.
Ja pierdolę, to jak ty do Brzeska na stand-upy, <laughs> to faktycznie jak książę żyjesz.
Nie tylko, bo sobie zrobiłem czterodniową trasę po Polsce i 2 dni temu byłem na występie Mieszka w Chorzowie. Wczoraj Błażej Krajewski w Lublinie, dzisiaj jestem tutaj, a jutro solówka Kasparka w Krakowie.
Mhm. Jutro na solówkę Kasparka w Krakowie?
No.
Wow.
Wow, no.
To jest ciekawa trasa.
To jest...
Od najbardziej rozpoznawalnych stand-uperów do najmniej rozpoznawalnych.
Tak wyszło.
Czy to dla mnie dobrze, że jestem przedostatni? <laughs> Nie wiadomo. Ale fajnie. I na Mieszku byłeś gdzie?
Chorzów.
Chorzów. I jak ci się podobało na Mieszku?
Bardzo.
A tam nie było Krzyśka Kasparka na supporcie?
Właśnie nie.
A nie, no to dobrze, bo... <laughs> Dobra, i teraz na solówkę Kasparka. Super. A czekaj, z Dolnego Śląska mówisz, że jesteś?
Tak.
A skąd konkretnie?
Polkowice.
Polkowice. Kojarzę, super, fajnie. Jadę na wakacje w przyszłym roku.
Nie polecam.
Jakbyś miał polecić coś z Dolnego Śląska, Sławek, to poleciłbyś coś nam?
Wylotówkę na Wrocław.
Lotów.
Tak, jak ty jesteś bezrobotny, to może idź w stand-up, kurwa, <laughs> że...
Kurwa, wyremontowana, nowiutka, nic tylko jechać do Wrocławia. <laughs> A ja, ty Sławek, dzisiaj byłeś w Brzesku, tak? Pierwszy raz zakładam.
Drugi.
Drugi. I co, zwiedziłeś coś tutaj?
Nie, tylko na występ.
Tylko na występ, okej. Czyli stwierdziłeś, że nie zainteresowało cię to jakieś takie brzeskie atrakcje na przykład.
A są jakieś?
Przygotowałem się! Jest! Słuchaj, Sławek, Pałac Gycego. Proszę bardzo, proszę. Czytam Geca. Kurwa, jakiś Niemiec przyjechał, pałac wybudował, daj spokój, kurwa, musisz to zobaczyć koniecznie.
Jakby?
<laughs>
Jezu, Bartek jest jak w szkole teraz. Coś tam przeczytała, ale tak na 3+.
Nie, ale pierwsze co wpisałem Brzesko, ciekawostki, mi wyskoczył jakiś artykuł o brzeskich Żydach.
No.
No, to jest pierwsza rzecz, jaka wyskakuje. I weszłem, ale był wpis do płatnych reklam i stwierdziłem, że wychodzę i nie przeczytałem.
Ale to fajne, Bartek, że zacząłeś tą naszą rozmowę, zdecydowałeś się zacząć od przemocy domowej, a skończyć Żydami. To <laughs> myślę, że to ma duży potencjał, naprawdę.
<laughs> No słuchaj, wychowany w Wadowicach, co ci powiem? <laughs> No.
Dobrze, dziękujemy wam serdecznie. Dajcie Sławkowi wielkie brawa, że się podzielił z nami tym. Dajcie jeszcze raz wielkie brawka Bartkowi, Zajdzie na supporcie.
I Tomek Machnicki, wielkie brawa.
Dziękujemy wam bardzo, trzymajcie się, miłego wieczoru i do zobaczenia.
Dziękujemy ślicznie.